Romanse, kryminały, dramaty, a może fantastyka? Sprawdźmy, co o literaturze myślą współcześni podczas warszawskich targów książki.
Duża część osób czyta książki. No i powiem, że nawet młodzież teraz bardziej czyta książki niż kiedyś.
Myślę, że trzeba ich zachęcać do czytania książek, bo to jest jedyny sposób, żeby się nam społeczeństwo stawało coraz mądrzejsze i coraz bardziej ciekawe świata.
Myślę, że książki są potrzebne do czytania, żeby rozwijać e, siebie, swoją wyobraźnię, no i przede wszystkim uczą dużo.
Jak już sięgam po książkę, to musi być to tak naprawdę coś super wybranego, co do czego będę pewny, że, że to przeczytam.
A jaka jest Pani ulubiona książka?
To tak jakby mnie zapytać, które dziecko bardziej kocham.
Umberto Eco pisał, że kto czyta książki, żyje podwójnie. Dlatego warto skorzystać z rad pisarza, bo nic na tym nie tracimy. Po prostu czytajmy.